Witam was. Ja jestem Dio, a to jest siódmy odcinek z Raymundo, zwanego też Raymanem Trójką. No, ostatnio byliśmy w krainie żywych trupów, która okazała się być bardzo taka przyjemna, niebieściutka, zielona, kolorowa, spokojna. I to był generalnie chyba mój ulubiony obszar. Teraz jesteśmy w zgoła innej krainie. Na pustyni Knarenów. To chyba byli Knareni. Tak, chyba się tak nazywali. No bo chyba nie Krakeni, no. Tak, pustyni Knarenów. I jest to poziom z jednej strony dobry, z drugiej strony zły. Dobry jest pod tym względem. Inaczej, może inaczej. Zły jest pod tym względem, że jest nieprzyjemny, dla małych widzów nieco może być straszny. Znaczy widzów to tam nie, ale jak ktoś gra w tą gierkę, jest młody, to raczej tak. Ale to dobrze, że taki jest. To jest ta dobra strona. On taki ma być. Gracz troszeczkę ma mieć takiego minimalnego Pietra, młody gracz. Opa. A zaraz zobaczycie, niedługo zobaczycie czemu. Niedługo zobaczycie, znaczy już trochę widać, że klimacik się zmienił. A będzie jeszcze mocniej. Jeszcze straszniej. Jak na grę PEGI 3.
Ej, Globox! Spełnisz moje ostatnie życzenie!
Aha.
Znajdź mi kielonek soku ze śliwek, błagam!
O proszę, a Globox znalazł. Co tam odpierdoli tym razem? Ach, klasyka. Odlatuje. Ciekawe dokąd. Aha, do góry. Uwielbiam. Bardzo dobry jest dubbing w tej grze. Tylko Rayman jest bardzo małomównym bohaterem. Ale czy to tak źle? Nie. On ma tu odpierdalać to, co trzeba. O kurwa. To, co trzeba tu odpierdalać. I całą brudną robotę. I ratować tych, co są w tarapatach. Proszę, tutaj taka lekko zręcznościówka, czasówka, platformówka, kurwa, wszystko naraz. O, dobra, nie możemy lecieć. Tylko dokąd? Dokąd? A, tam pewnie. Ta.
Nie. Okej, I am confused. Gdzie to trzeba lecieć? Na most pewnie. Most jest wyżej? Nie. Okej, już czaję bazę. Trzeba kombola napierdalać tą puchą. A to w ten sposób. Wszystko przemyśleli autorzy. Uznali, nie może być za łatwo. No i trochę mają rację, już nie jesteśmy na początku gry. Najprostsza metoda. No, świnki, myślę, że tu już ich nie ma. A może one są przez całą grę? Nie pamiętam. Kto? Gdzie? Kto ma problem? Tamten jegomość. Aha. Chyba tu trzeba wskoczyć. Zaraz. Tam jest sobie Globox, a ten sobie nic z tego nie robi? Pojebane. Dolecę? O kurwa, może bym doleciał. Ale... Wyszło jak wyszło. Dobra. No tutaj troszeczkę pobłądzę, w sensie pobłądzę, no. Nie jest nam wprost pokazane i dobrze. Co, gdzie, jak mamy robić. Także ten. No, co tam u was, widzowie? Którzy są, bądź ich nie ma. No bo to taki, wiecie, kanał nowiutki. To tak na początku to tak człowiek trochę gada sam do siebie, bo nawet widzów nie ma, którzy by go oglądali. Ale co, tak też dobrze, tak też jest zabawa. U mnie, w odpowiedzi na pytanie, jest spoko. Jest dzionek. Trochę odpoczynku, trochę posprzątania w domu. Co by było troszeczkę przyjemniej. Taki dzień dla siebie, można trochę powiedzieć. O, jest puszka. Tam trzeba? Chyba tam. Dobra, rozgryzione. Kurwa! No nie, Dio. Dio, dlaczego ty taki jesteś? Mógłbyś chociaż w grę dla dzieci dobrze grać. Ale nie, wiesz, wszystko trzeba lamić. Jakby było, to zaletą.
No ja w sumie nie jestem niczym dobry w żadnej grze. Ale czy w sumie o to chodzi w gierkach? Powiedziałbym, że chodzi o to, żeby był fan. Umiejętności to tam każdy ma swoje, nie? O! Ha! Można te dźwięki źle wykorzystać, jak ktoś ma wyobraźnię. Uuu. Dużo. Nic to więcej nie ma, nie. A, chyba się muszę puścić. Okej. Co to taki O. Okej. Czyli trzeba było iść górą. Nie?
Trochę mnie buja.
Cześć, cześć Cockbox.
Coś tu jest nie tak.
Co u ciebie? Aha, to trzeba mieć tą inną puszeczkę. No, ale generalnie, powiem wam, kurwa, lubię tą grę. No gra dzieciństwa, gra dzieciństwa. Każdy ma jakąś taką swoją grę, co mu specjalnie zapadła w dzieciństwie. Niektórzy jakieś online, niektórzy nie. U. Ty, o, gdzieś ty wlazł. A, chyba i tak muszę się cofnąć. No. Wy możecie napisać, o ile komuś się chce. <laughs> Rayman Płaszczka. Jaka była wasza ulubiona gra dzieciństwa? O czemu nie? Ja generalnie no, wszystkie komentarze czytam, także możecie tam napisać, nie wiem, że lubicie masło i to też przeczytam. Wszystkie czytam. Bo są kurwa może <laughs> dwa na filmik. Ale tak, wszystkie czytam. Dobra. Lecim. I opa. Już jest gitarka. A, i tu jest ta. O, ta? Aha, dobra, tutaj. Co nam dasz? To nie czerwoną. Na bank. Czy jeszcze tam coś można rozdupcyć?
Chyba nie. Można sobie pod tekstury zajrzeć. Nie, już chyba tam nic nie ma. Okej. Stąd tam nie dolecę. A może? A jednak. No siema.
Hej, no halo! Jak chcesz przejść przez pustynię, musisz iść tunelami. To nie takie łatwe w tunelach roi się od knarenów. Te bestie to nie pokonamy.
Knareni, tak.
Tak? A masz jakiś lepszy pomysł? A żebyś w mordę wiedział, że tak.
O, żebyś mordę wiedział, że tak.
Nie daj knarenom do siebie podejść, rozumiesz? Nigdy! Jak znajdziesz się w zasięgu ich szponów, to koniec! No a w ogóle to miło było cię poznać.
Miło było poznać. <laughs> Było poznać, bo już nie będziemy znani, będziemy martwi. Tak na serio to nie, ale no Knareni to... No, przejebana sprawa.
No co jest, co jest? Myślicie, że się was boję?
Idzie śliwak. Oj, Knarenów się boisz. Oj, Knarenów się boisz. No. I zaczynamy.
Puśćcie mnie!
Od razu nam zabrali Globoxa. I z grubej rury zaczynamy. Czy to można... O chuj. Obiadek. Mamy co musimy, więc... Wejść. O ty kurwa! Tak, oni zbiją takimi tarczami.
Ja zamawiam oczy.
Tam. Tak, jak oni jebną w gong, to się schodzą. Jeszcze ta muzyka, kurwa, chodzą takie wielkoludy. Nic im nie można zrobić, możecie strzelać. Chuja to da. Nawet możecie strzelać, mając tą puszkę czerwoną, albo tą, wiecie, tą rakietę. Nic wam to nie da.
Wysiemy mu szpik z kości.
Zostaw mój szpik w moich kościach. O, ale mogę ten... Myślałem, że on tu schodzi, widzimy jego cień. O! Pucha. Znaczy ta. Klatka.
Mięsko Skruszeje.
Mięsko skóruszeje.
Wesiemy mu szpik z kości.
Patrzcie. Nie na to, nie na to, przepraszam. Na to.
Najpierw wbijemy mu drzazgi pod paznokcie.
Nic. O, drzazgi pod paznokcie. Podziękuję.
Najpierw wbijemy mu drzazgi pod paznokcie.
Czy ja dobrze strzelam? Czy tam trzeba w ogóle cokolwiek zrobić, czy mi się wydaje?
Obiadek. Najpierw wbijemy mu drzazgi pod paznokcie.
A nie wiem. No chyba nie, tam nie.
Świeże mięsko.
O, jest pizda w gong.
Niech sobie pobiega. Mięsko skruszeje.
I przychodzą, nie wiadomo co się odpierdala.
Ja zamawiam oczy.
Jeszcze bani są dosyć szybcy.
Mózg. Świeży móżdżek.
Świeży móżdżek, bo własnego nie masz, co? Łocie chuj, jakże...
Świeże mięsko.
Na niej? Którędy, którędy?
Najpierw wbijemy mu drzazgi pod paznokcie.
Tędy? Nie, tędy przyszedłem. A, no muzykę bym poprosił. Jest tak ponuro.
Ja zamawiam oczy.
No chodź.
Wesiemy mu szpik z kości.
Czym się kurwa turlało? Altem. Tak sobie ustawiłem.
Niech sobie pobiega.
Gdzie ja tu się mogę skierować?
Mięsko skruszeje.
Bo znowu muszę piznąć w gong.
Obiadek.
Żeby tamten stamtąd poszedł. Chyba trzeba zrobić w jednej danej sekwencji, bo inaczej się spierdoli wszystko. Tak mi się wydaje.
Ja zamawiam oczy.
Czyli najpierw tak. Najpierw rakieton.
Zmusimy go do wystawienia czeku in blanco.
Check-in blanco. Nie wiem, co to kurwa jest check-in blanco. Blanco, że na ślepo, na czysto.
Świeży.
No a ten przychodzi na dół.
Najpierw wbijemy mu drzazgi pod paznokcie.
I musimy działać szybko.
Posłuchaj, robaczku, nie pozwól knarenom do siebie podejść.
Kurwa.
Kapisi? Nigdy.
Zajumpscarował mnie pierdolony. Zajumpscarował mnie.
Świeży
Kurwa, nagle wypierdolił ten kulfon.
Ja zamawiam oczy.
Dobra, zdążyliśmy przejść.
Naplujemy mu w oko.
Zostaw moje oczy. Dżadża.
O, man. Jeszcze jakby to było mało strasznie, to mamy też duchy. Zapewne zjedzonych tych nosaczy. Tych, co no, generalnie chodzą, dają nam puszki, dają nam rady. A. Kurwa, czy ja zdążę z tym jajem? Na pewno chodzi o to, żeby tutaj to było przytrzymane. A w sumie, dobra, Dio, jesteś debilem, przecież jajko musisz położyć. Dio, nie musisz co chwilę brać nowego. Dobrze. Ale muzyka naprawdę. Którym się kurwa kładło? Chyba C. Spacją? Tak, spacją. Wydupioj. Zdążymy. Dobra. Są hapeki, jest puszeczka. I chyba trzeba iść w dół. Albo jebnąć tego jegomościa. A, tak. A co nic z tego nie zrobi.
Niech sobie pobiega.
A nie, tylko zrozumiał, że ja tu jestem.
Mięsko skruszeje.
Też niedobrze. Dobrze, że chociaż są głupi. Kurwa.
Niech sobie
Miałeś być przy gongu.
mięsko skruszeje.
Do gonga. Już. Już. I na roz. <laughs> Kurwa, jak to zwolniła przed tym. Taka maska. Kurwa, nie mogę, nie mogę. Jak nie mogę, to przez nogę. Dobrze. I co? Tryb zapierdalania.
Niech sobie pobiega.
I co?
Mięsko skruszenie.
I co? Boimy się kwasu. Skakać nie umiemy, co?
Silnego do wystawienia czeku in blanco.
Nic nie robi, nic. O cię chuju.
Niech sobie pobiega.
Czy tu mamy coś więcej niż kryształy?
Mięsko skruszenie.
No chyba na szczęście jest za gruby, by się tu wpiachlolić. A, jeszcze jest za głupi, że tu podejść. Kamera? Dziękuję. No, wiele się przyjemniej w to gra. Jak już jestem trochę starszy, ja po prostu nie mam Pietra przed grą. No bo, kurwa, no horror to nie jest, no to po prostu potwory, które są silne. I klimacik jest taki, nieco creepy jak na grę dla dzieci. Dio. Czemu to upuszczasz? I czemu, kurwa, tańczysz makarenę z duchem? A widzowie myślą, Dio ma schizofrenię, gada sam do siebie. Szczęście chyba nie. Chyba tak źle nie jest. Idziemy, idziemy. Ech. Dio. Dio, gdybyś był inną osobą, to będzie pierdolnął. Łódź się, chuju. No co muzyczka się zmienia, no kurwa szczęśliwą, jak tutaj jeszcze jeden lata. Bez sensu. Dobra, będzie muzyczka, kładziemy od razu. Powoli. A dalibyście inną muzyczkę. Czyli się kładzie spacją, tak? Spacją. Dio, chwyciłeś jajko, Dio. Wypierdalaj. No wypierdalaj, jakie to jest wkurwiające. Ci mnie bardziej kurwa wkurwiają niż Naryni. Ustawiłem strzelanie na strzałce do przodu, bo chodzi się wsadem. I się tu nie używa z reguły myszki. I wiecie, strzałka do przodu mi się nie kojarzy z rzuceniem czymś. Chociaż no, rzucam pięściami na tej strzałce, ale wiecie, o co chodzi. Mózg myśli, strzałka, no kliknij na pewno, tym się upuszcza jajko w dół delikatnie bardzo. A to tak nie jest.
Dobra, Dio, skup się. Zobaczysz cokolwiek od razu. Na dół. Nice. I teraz już się chyba uda. O jelo. Pierwszy etapik za nami. 100%. Kurwa. Tego się nie spodziewałem. Albo tu jest mało punktów chyba dlatego. Tutaj znowu ja, Dio. Z dwóch powodów zakończyłem ten filmik nieco wcześniej. Spokojnie, dalej nie grałem za dużo, praktycznie nic. I zaraz będę po prostu znowu nagrywał kolejny odcinek właśnie z tego miejsca, gdzie skończyliśmy. Chodzi o to, że filmik już trwał 25 minut, więc uznałem, że to jest dobry czas, żeby skończyć, bo takie dłuższe pewnie są trochę męczące dla widzów, tak zgaduję. No, z reguły są takie filmiki z let's playów, prawda? Trochę krótsze. To jest jeden powód. Drugi natomiast jest taki, że <laughs> podczas nagrywania wymsknęło mi się pewne jedno słowo, którego bardzo YouTube nie lubi, tak samo jak inne platformy streamingowe, filmikowe i tak dalej. Także dla swojego bezpieczeństwa troszeczkę właśnie wcześniej skończyłem. Dosłownie potem to były 3 minuty i się wymsknęło. I co? To tyle. Zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.